Siemano widzowie w kolejnym <clears throat> filmie na kanale. Dzisiaj wykopki już zacząłem bez was, bo to jest nudne, no miejmy nadzieję, że wy chociaż dobrze widzicie. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. No dzisiaj wykopki, więc już kopiemy, tylko także <clears throat> gubimy sobie te. Marnujemy sobie też ziemniaki, jak jeżdżę po tych rządkach. Ej, o kur... Ja robię mi jak ja. Ja nie mogę. Rób to, rób to. Mojego wujka to są dwa, jedno. A to tutaj to bogatszy. I tak, ja niszczę. A, ciekawostka, bo kiedyś ten, tutaj, jak byłem u wujka, widzowie, bo mój wujek jest rolnikiem, to ja sobie tu siedzę, bo to nie wygląda tak, że możesz wypaść. I tu masz taśmę. I ja kiedyś tu nogę prawie sadziłam i wtedy już od tamtego czasu już tam nie chcę siedzieć. Jak jeżdżę na niego na wykopki. Ale to jest ja. O kurczę, no to. Tyle czekałem na wykopki, a one nie są wcale takie, jak myślałem. Że będą lepsze. Ej, to ja na chwilę zatrudniłem pracownika jeszcze pod przyczepy. No duże pole jest, no to chyba wezmę te duże przyczepy chyba wezmę. Tu trzeba będzie mi niszczyć, jak to nie. Znaczy, to jest takie nubskie. Raczej farminga. Będą się śmiać pewno. Dobrze, on to kopie. Dobrze. Wsiadamy do klaska naszego. Kukurydza już jest. O, kukurydza koszona będzie też. A no to chyba w następnym filmie. Chyba mi się wydaje, że powinna być. Chociaż jak wy uważacie? No nie wiem, wątpię w to. Żeby w dzisiejszym filmie się wyrobić i tak, żeby w tym... To najwyżej skończę po tym. Po filmie, no bo przecież Kto mi nie zabroni, to nie jest jakoś super fajne. Każdy może sobie przecież kupić farminga nowego 25. No to jest ten. Miejmy nadzieję, że pracownicy chociaż będą lepsi w farmingu 25. Na razie to tam jest dobrze. To my sobie zasiejemy, jak nie ma jeszcze kwas. O, już pszenicka rośnie. A wiecie, co tu jest dziwne? Mam H, mogę zatrudnić pracownika, a tu nie mogę. No to nie wiem, no. To jest dziwne idealnie. W ogóle to nie, jeszcze kukurydza nie jest. To my sobie podepniemy jakby co, to drugie przyczepy. W razie W. Jakby coś, jakby się nie zmieściło i bym nie obrobił, to mamy tu przyczepy. O, już stoi. Już mu coś blokuje. Nie? Co cię blokuje? Czy my tu mamy tyle przyczep, chłopie? Chłop mi zabiera kaskę, ale postanowił, no przecież kasa za darmo, może sobie posiedzieć na Messengerze czy tam czymś. Poogląda sobie filmy. Co mu tam szkodzi? Po ściernisku Ksawerego sobie przejedziemy, a co tam? Tak się nie zorientuję. Pa. No to wszystko trzeba będzie stalerzować. Może ja już od razu wezmę i będę sobie talerzował to. W sumie to się nie mieści wszystko. Tutaj jest jeden zajęty, tu ile nam... O, malutko. Jeden traktor jest wolny i to ten mały. No i możemy ruszyć. To jest odpięte czy co? Bo nie można jechać. Nie, no jest dobrze. A! Jest, skip, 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 skip. Tam pszenicka, pszenicka. To my się weźmiemy za to pole. My tam, gdzie było, no to nie gramy realistycznie, to w sumie możemy se ten tam i tak stalerzować też.
No bo tu będzie trzeba i tak to zasiać te pola wszystkie, bo przecież tutaj to będzie teraz. Postaram się nagrywać czasami te filmy z tego. Tym bardziej nie nagrywałem, bo nie miałem myszki, bo obydwie były popsute. Już które mają nie wiadomo, bo dużo miały lat. Teraz już mam taką lepszą. Cichszą moim zdaniem. Lepiej się nią gra, jak się nagrywa filmy na YouTube. Posłuchamy sobie muzyki. Dobra, to już się nie, no, zaraz kończymy. Już jest 21:56, ja jutro mam do szkoły na 8. Żeby bym się wyspał. Dobra, widzowie, kończymy film, bo już będzie 21. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Ja zakładam aparat i lecę spać. Do zobaczenia.